Hej, cześć, witam was z tej strony RG Dino 1411, witam was w kolejnym odcinku z CS-a.
Uff.
Mam nadzieję, że będzie ten mecz udany. Bo dość widać, że nagrywanie nie służy, kurwa, tym meczom.
Z kim my gramy w ogóle? Jakieś 7, 7, 7.
Kurwa, delikatny ping skacze.
Gdzie mi z tym Polakiem? Co ja robię? Gdzieś to tam premier? Premiery grał. O, proszę.
Kurwa no!
Co ja zrobiłem?
Spierdalaj. No, odsuń się, kurwa!
Nara. <laughs> Aha. To już było już po czasie, jak on mi heada sprzedał. Jaka ta gra ma? Dobra. Robson, wiesz co ja gram?
Short to B.
Co on powiedział?
Short.
Okej.
Mid smoke.
Co on pierdoli?
Mid smoke chyba chce.
Jezus, nie! 400 pingu! Po tym meczu kompa resetuję, bo to jest mem jakiś, to jest niemożliwe. A tam się nie. Skąd ja dostałem? Aha, no jasne, z plecu. Pokebola?
Kurwa no! I znów się zaczyna, kurwa.
Ja nie wiem, ja zginąłem nawet nie wiem skąd.
Jeszcze niech, kurwa, Jamesa Bonda zakręci w tym meczu, to w ogóle będzie, kurwa, hit.
<laughs> Jak będziemy grali, to ktoś prędzej czy później wbije tego Bonda.
Again. Again short.
Short again, kurwa, jak oni mają skauty, to nas wypierdolą.
Again short. No, ja dam smoka.
Bo to musi dać tego smoka, bo nas zajebią skauty.
A, fajnie, że mój też do okna rzucił. Ja pierdolę.
Kurwa, po headzie jest.
Co? Ale w oknie?
Chyba. Kurwa! No ja pierdolę, co wy robicie, kurwy jebane?
Ja do mojego strzelam, bo po co? No jasne, ja plecy mam. Zajebiście.
Wow! Powtórka z tamtego meczu, że trzech kolegów na ryju. Nie, teraz to ja gram jak drewno.
Nie wiem, może mi kurwa ten jebany Diglot odda, bo kurwa nie da się inaczej grać kurwa w tą zajebaną grę.
Nie wiem. Uff.
W trzech typa go kurwa zajebać nie mogą.
Slow, slow. Slow, green, slow.
Pa jak zawki teraz dostaję. Tak, chłop sobie tak poskrócił.
Jak kurwa nawet asysty nie mam, co jest?
No co? Jezus, nine. Nine. Gościu mu dał heada, a gościu tamten nie zginął?
No.
Co on fulla miał?
Chuj wie.
Nie wiem, ja gram eko cały czas.
Nie wygramy tego.
Co, gwałcą nas jak chcą.
Ja kurwa serio go ani razu nie... Ta gra jest spierdolona po całości już.
No jest. Ja generalnie pod tym drewnem chłopowi dwa heady dałem, nie? Ale jakoś nie wiem, czy on nie zginął. Puszujcie to, bo to jest... No! O! No to to by było na tyle.
Pierdolona.
No chłop ode mnie dostaje! Pierdalać.
Milion granatów i chuj.
Bierzcie pakę. Robson, cofamy stąd, chodź.
Ty masz pakę, dobra.
Chodź ze mną.
Aaaa! O, dziękuję.
To jeden jest.
Uuu.
Bo w locie mu dałem.
Ała, dzięki.
Kurwa, <laughs> sorry. Dobra, chodź na B z powrotem.
Gdzie ty idziesz na B?
Chodź.
No to kurwa. Elo no!
Hey, hey, go away, go away, go away. Idiot, go away.
Co to było? Co to było? Shut your mouth.
Ja pierdolę, nie.
Kurwa.
Ja tobie szyszkę dałem zamiast temu chłopowi.
Gdzie? No, widzę.
Ja pierdolę. Dużo z tej szychy dostałeś?
Nie, za jeden dosłownie.
Ale ja, jak ja to... Mhm.
Z awki dostałem.
No to zajebiście.
Kurwa!
Zajebisty flash. No! Ja mam laga mózgu, nie? Ja mam jakiegoś laga mózgu. <coughs>
Co mu zajebał?
Skąd? Z konektora? To by, no.
O, jeszcze AWP?
Co? Nine. Co robi?
Ten Pronite to był...
Nie wiem.
No to chuj.
Nic nie mogę zrobić w tym meczu, z mem jakiś. Nie wiem, Gailara sobie wezmę. Tak. Nie wiem, co mamy grać. Ja idę sobie jaja na A porobić, bo...
Dobra.
Albo nie.
No.
Nie wiem, co ja mam robić w tym meczu. Spełniony jak.
Pierdolę.
To jeden?
Dobra, chuj, jeszcze granat dostaliśmy.
Kurwa. Ale zaraz na.
Kurwa, nejda dostałem!
Kurwa, co to jest za flash?
No nie, plecy, kurwa, P90 zajebane!
Co? No zajebiście, że ja taki ping mam. Ładnie. O.
Co jest z tym pingiem? Ty gościu się do mnie teleportował dosłownie.
Ja
Nie, ta gra moją reakcję testuje, czy o co tu chodzi?
już mam trzecie miejsce, pierdolę ten mecz. Czwarte.
<laughs> Ja miałem dół tabeli.
No, gdzie idziemy? Dobra.
Chodź A ze mną, chodź. Zrobimy sobie jaja na A.
A?
No.
Dobra. Pora im powkurwać trochę.
Ja mam twojego koła, tak by the way. Ładnie.
Kurwa, pingu dostałem.
Fleszuję.
Dobra.
Skanuję, jakby tam był.
Kurwa!
Oczywisty flash. O. Nie masz HP. Chuju jebany.
P90.
No, City. Chyba CT.
Chłopie, on tam kurwa od początku stoi.
Zapedał. No szkoda, że paka jest na B. Kto z tą paką sam na B polas?
Chuj wie.
Czy oni poszli wszyscy i zdechli?
Nie, bo jeszcze jeden gościu z nami poszedł. Oni tam maksymalnie dwie osoby poszli.
<laughs> Tak bo z tym P90 mi serce już zaczyna łamać.
No. Mi w poprzedniej rundzie kurwa plecy zrobił.
Znowu jakiś magicznie pojawiający się na plecu P90.
Nie kracz, nie.
Nie no.
Może chłop nie ma wucha.
Na pewno nie ma, no ale... Nie no, z tym pingiem to ja nie wyrobię. Lewicy zostanę. Flesza dałem. Zajebiście, że palaka dałem, a on tam wyskoczył akurat. Za brudas. Ja ważę w kona. On stąd poszedł.
Wiem.
Gdzie on był?
W tym. Pierdalaj.
To nie twój frag.
Ale kurwa asystę mam przynajmniej.
Ty no w sumie zaraz dogoni. Już mnie przegonił! Łachudra piana.
<laughs>
Ja pierdolę, rywalizacja. Nie wiem, czy trafiłem.
Co?
Stawiam, że chyba nie. Oho, Negev. Nie wyłazić. Gdzie on tym Negevem? Z okna strzelał. Co za smok.
No kurwa jak?
Zajebiście mnie obił, wiesz. Kto to dał? Ała. <laughs>
Okno, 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 okno. Dobra, zabij go, zabił go.
Boję, że shorta dostanę. Jak no z tym pikiem się nie da trafić gościa?
Ile tam masz niby pingu?
Jeszcze A. Skacze od 60 do 200. Nagle lagi mam jakieś.
Kurwa, ale zjebany jest ekran, chuja widzę. Ty, ale faktycznie akurat kurwa wszyscy kim jeden prawie ping pokazuje, a tobie mocno skacze.
No zajebiście, no. Niby 19, nagle jest 127 tolerancji. O co tu chodzi?
O kurwa.
Zatem musi awczyć oczywiście. Jeszcze jeden test robię.
Ty, a może kurwa chodzi o to, że nie daliśmy parę rund temu tego głosowania na przerwę. Chociaż może nie on robił to głosowanie.
No chyba wywaliło. O, zajebiście. No zajebiście po prostu.
Członek drużyny opuści miecz.
Nie.
Nie chuja. F2.
Tak to przegrywamy, to przegrajmy z honorem.
No.
4-7 staty. Nie, nie, nie.
Gdzie jedziemy?
A co jest? On wyszedł z meczu?
Może go wyjebało, nie wiem.
Nie wiem, no. Heada mi jeszcze dał, no nine. Flesza dawał.
No co do chuja jebanego!
To mój Jezu, chciałem strzelać.
No to kurwa na pewno ode mnie dostał.
Max, skąd ja dostałem taką przyjaciół? Od ciebie, przyjacielu!
Ech. Ja na tego PM-iarza zaraz bizona wezmę.
Ech, to będzie ciężko zrobić comeback.
No go zajebał. Z rampy możemy jeszcze przyjść, więc...
Mają 2 na 1. Aha.
Zapierdolił.
Błagam. MVP dostałem za co?
Co dostałeś?
MVP.
Nie wiem.
No, ale ten chłop w tym smoku się zdziwił. Dobra.
Gdzie idziemy?
Nie wiem, to mi tam wychodzi nawet w miarę. Uważaj, bo to zawsze jeden pedał. No heada dostałem w pierwszym, no jaja sobie ze mnie robicie. O, a ten skanuje.
No kurwa, co do chuja, czemu go kurwa się nie da zabić, no?
Nie wiem, ja tego chłopa same heady dostaję. Panaczek. Panaczek, nieboraczek.
<laughs> Ja pierdolę.
Ile oni tych mołotowów mają?
Chyba wszyscy je kurwa zasejwowali u nich.
Co? No nie.
<laughs> Ale salto.
On się z tych gości minął, nie? Na tym.
No.
Co to jest?
Obaj na kosie biegli, kurwa.
Prosta przerwa.
Uff.
Nie. Co to było?
Ty, ja go chyba w tym oknie kurwa jakimś cudem nie, albo nie trafiłem? Dobra.
Nie wiem. Nie wiem, Rox.
Ja idę do tego pałacu. Tylko ty tam dostaniesz Mołotowa.
Dobra, a teraz piżą, bo zaraz mi jeszcze szychę tutaj dorzucą.
Kurwa, smokę dostałem.
Ja też mam tu smoka. Czekaj. Robson, weź wyskocz, zobaczyć sytuację.
Kurwa, czekaj, bo smoka mam jeszcze. Czekaj, znika. Ty kurwo! Spierdalaj.
Ładnie. Ostatni jest na tym, na dżungli.
Łap, kurwa. Jakby ci się nudziło, plantuj. Chłop plantuje, dobra.
Widziałem paki.
To chłop plantuje.
CT. To mnie tam blokuje! Szyją dostałem. Nie wychylaj się tam niepotrzebnie. On tu podejdzie.
Dobra.
Nawet nie wiem, skąd dostałem. Na tikecie chyba był. Pedał. Brudny łeb, dobrze Robson. Duś ich! Zauważyłeś, że my się fajnie miejscami w tabeli wymieniamy?
3 kile w tej rundzie. No.
To Robson jest pierwszy, nie. <laughs> Niewiele mu brakuje, dobrze.
Co?
No ja wcześniej nawaliłem trochę damage'a.
O, ja pierdolę.
4-8, no marzyłem o takim wyniku.
4-8? Czy ty masz 4-8?
Wynik ogólny meczu! Nie moje statystyki.
Aha.
Flash jakiś poleciał. Nie wiem, kto go dał, ale... Mid?
Mid. Dobra.
Nie, no nie, no nie, 9-9.
Under.
Leży, pakę mam. Aj, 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 aj! Jungla jest. Jungle. Znaczy teraz już w oknie może być.
Kurwa, idę. Idioto.
Sam jesteś ogólnie, ładnie.
Kurwa.
Ale dobrze było. Ja jak się wystraszyłem tego chłopa w tej dżungli. Jezus, akurat ładowałem.
Jebał ich pies, petkę biorę.
Ja też biorę petkę.
No prawie bym cię jeszcze dogonił.
Kurwa, nikt na B.
No nie, no nie róbcie mi tego z tym pingiem, bo was uduszę. Mhm. W takim skaczącym pingu to ja się mogę strzelać z duchem świętym.
Ci.
Zajebiście.
Gdzie on pobiegł?
No co on tu robi? Konektor. Kto tam do niego nie może strzelać i go nie może zabić?
Kurwa, no co z nim jest? Do chuja!
Szpetka na daleko tak słabo mu trochę zrobiło. Ten się skitrał, no a oni za... Czemu ty idziesz na shifcie? Druga porażka z rzędu. Panie i panowie.
Dobra, jak tam stoją? O kurwa, tak stoją, dobra to... Nie wiem, bison do chuja nędzy.
Dobra, albo z tego pozabijam, albo dupa. Mhm. Panie, że ktoś od nas okno gra.
Gdzie oni są do chuja?
Jeden jest obity. Zabiłem jednego spod kona. Jeszcze jeden tam był na midzie?
Nie wiem, patrzę.
Ja biorę kałacha. Cio. Leży.
Dobra. Lecę ci... O.
Prosto.
O kurwa! Co on tu robił?
O!
Co on tu robił?
Ładnie. Żeśmy po 2 kilo obaj zrobili. Pierwsze miejsce w tabeli. Uuu.
Ja pierdolę, zawału dostałem przez chuja.
Nie wiem, z czego ja się tak cieszę, ale... Bo przecież on na schodach był. Mówiłem ci, pomóż.
Aha.
Ja tamtego z pałacu zrobiłem, a ten mi Rambo odwalił na tych schodach. Cymbale! Flesze poleciały.
Czekaj.
Nie trafiłem smoła.
Cichutko, cichutko.
Rampa, rampa będą.
O Boże. O zajebiście! Ja od tego chłopa cały czas heady dostaję w pierwszym, no. Robson A jest.
Wiem, ale tu jest paka chyba. Gdzie ten chuj?
Chyba ja. Kieruj. Uważaj, za A mogą być.
Gdzie ten chuj jebany?
Jeden na pewno na A był. Dwóch CT.
Dobra, to jest... No! Na tym murku jebany.
Ja mówię o tym, ten chłop same heady wali.
Ja bym mu zajebał, ale kurwa na tym murku pierdolę już akurat teraz. Nie dowierzam.
Też nie. Ja Ładnie. Kurwa, dwóch w sajdzie jest. Co ty robisz w tych pałacach?
Kurwa no!
Czemu? Nie, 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 nie.
No! Zajebiście. Kurwa, albo idzie teraz, albo chuj.
To już masz odpowiedź.
No to chuj. Nie ucieknie, zdechnie tu.
I ciul, ani nie zasypał broni, ani nic. Porażka.
Aha, bo ty też weźmiesz, kurwa.
Co zrobiłem?
Nie no, mogłem ci w sumie broń jakąś tam rzucić. No dobra.
Już z tym to już porażka będzie i tak.
3, 2, 1.
Under.
Nie wierzę w to. Kurwa, nie wierzę.
Co on mi za heada od razu daje, no?
Ja myślałem, kurwa, że wiesz, jak smoka nie trafili do okna, to sobie wychylę i ich pozabijam. A tu, kurwa, ma palak jeszcze.
Nie, ja nie wiem, co ja w ogóle dostałem, nie? Gościu mnie ledwo zobaczył mi heada dał na dzień dobry. Super.
I kurwa, po tym jebanym palaku 20 HP zostało.
Too hard to carry S1v5 tcho. Jakie 1v5? Już gościu nie płacz, że 1v5, bo... Super. Nie no, niszczą nas generalnie. Dobra, idę do kibla szybko. Zaakceptuj, ale meczy nie będę puszczał.
Nie, poczekaj, poczekaj. Dobra. Już akceptuję. To go nie puszczę jeszcze.
Where the fuck is my olejek? Halo!